Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym dniu vlogmasu, ale te vlogmasy lecą. Dzisiaj 9 i zostało tylko 15 vlogmasów przed nami. A potem święta i kończymy vlogmasy. Ale nie ma się co martwić, jeszcze 15 vlogmasów przed nami. A dzisiaj robimy świąteczne ozdoby samemu według ilustracji i zobaczycie, czy udało nam się odpowiednio odwzorować i wyglądają tak jak na zdjęciu. Jeśli podoba Ci się moja twórczość, kliknij podziękuj, kup specjalne podziękowanie dla tego kanału. A jeśli chcesz uzyskać specjalne bonusy tylko dla wspierających, kliknij wesprzyj i kup wsparcie tego kanału, do czego Cię również zachęcam. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zrób to koniecznie teraz i zaczynamy tego vloga. I zaczynamy produkcję naszych ozdób świątecznych. Mamy bałwanki, w ogóle mamy to, co tutaj widać na tym rysunku. Mamy bałwanki, mamy laskę cukrową, mamy renifera, ciastka i Mikołaja. Co by tu wybrać? Ja myślę Mikołaj, nie Mikołaja. Nie Mikołaja. Mikołaj jest trudniejszy. Weźmiemy bałwanka na początek. Właściwie najprostsza jest laska, ale weźmiemy bałwanka. A potem laskę. Potrzebujemy czapę. Czapę mamy. Czy ja to dobrze robię? Tak. Dobrze robię. Jest. Czapa przyklejona. Teraz potrzebujemy oczy. Ja sobie to postawię bliżej, żebym widział lepiej. Oczy. Jedno oko. Bałwanek ma oczy. Teraz musimy mu zrobić z marchewki nos. Tu mamy marchewkowy nos, taki mały. I będziemy przyklejać go. Tu, tutaj gdzieś na środku, trochę niżej, trochę wyżej. O, tak, bałwanek ma nos. Teraz usta. Musi jakoś mówić. Usta mu potrzebne. Tak, jest. Ma usta, ma nos, ma oczy. Teraz potrzeba takich piegów różowych. Czyli tego. O, jeden pieg jest.
I drugi pieg. Musimy przykleić tego drugiego piega, żeby on jakoś wyglądał. Jest na mrozie, to jest mu zimno i ma rumieńce. To nie są piegi właściwie, to są rumieńce. O, to są rumieńce. I teraz szal potrzebuję, żeby mu zimno nie było. Tak wygląda bałwanek. I teraz potrzebuję rączki. Tu ma rączki. Z gałęzi jakieś gałązki. Tak jak to bałwanki mają. Jak byłem dzieckiem, to lepiłem bałwany ze śniegu. A teraz już jestem za stary. I gdzieś zgubiłem jego rączki. A są tutaj. Jest. I teraz guziki. Z czego to były guziki? Z kasztanów się robiło? Nie, nie z kasztanów. Z czego się to robiło? Te guziki. Nie, z kasztanów, nie. Jak to było? Już nie pamiętam szczerze. Z czego się robiło guziki? Jak wiecie, z czego się robiło bałwanom guziki, to napiszcie w komentarzu. Bo ja już zapomniałem szczerze. Znalazły się guziki. Możemy je przykleić. Zostały po prostu w kartonie jeszcze. I przez to ich tu nie było. O. I jest bałwanek gotowy. Tak on wygląda. Jeszcze tylko mu przewlec sznureczek, ale to potem. A teraz zrobimy sobie laskę cukrową. Mamy laskę. Trzeba ją ułożyć odpowiednio. Tak. Ułożymy ją. Potrzebujemy najpierw ten początek. Ten. O. Jest początek. Druga część laseczki. Jakieś odstępy tu trzeba robić. Że to trzeba będzie tak i tak robić. Takie robić odstępy. Teraz jest dobrze. Jest laska. I teraz trzeba tutaj dać jej takie oto dwa listki. To są chyba te. Te. Tutaj. Tutaj dwa listki. I jeszcze pozostało jej zrobić oczy. I tadam! Gotowa. Gotowa laseczka cukrowa. Gotowy bałwanek. Tak one wyglądają. Tak one wyglądają. Podałem oczami do góry nogami. Tak one wyglądają.
Jeszcze trzeba potem zawiązać te sznureczki, ale to później. W każdym razie tak wygląda na obrazku, a tak wygląda u mnie. Myślę, że całkiem, całkiem. I nadszedł czas na otwarcie kalendarza adwentowego numer 9.
9.
Ja zerknę, może ja znajdę. Ósemka była tu, lub gdzieś może tu będzie dziewiątka. Nie, nie ma.
Numer 9. A tu! Na górze.
Nie dali dziewiątki.
Jak to dalej, na górze jest.
A nad górze jest
Ferrero Rondier.
Ferrero Rondier. Albo jedna, albo druga, albo trzecia. Zawsze będzie jedna z trzech. Dzięki za oglądanie. Jeśli podobał Ci się taki vlogmas, zostaw łapkę w górę, pamiętaj o komentarzu i widzimy się w kolejnych vlogmasach. Niech się dzieje. Hejka, cześć!